Cześć. Mamy koniec tygodnia, więc czas na podsumowanie. Ten tydzień yy, głównie opierał się na pielęgnacji ogródków. Byłem między innymi w ogródku, w nowym ogródku, który zaczynałem z początkiem tygodnia i zaczynałem go w taki sposób. Taka pogoda mnie przywitała.
Five minutes later.
Pielęgnację tego ogródka musiałem podzielić na dwa przyjazdy, ze względu na właśnie na tą pogodę. E, również odwiedziłem w tym tygodniu e, ogródek, który zakładałem ostatnio, z którego materiał jest właśnie w trakcie przygotowania. E, brakowało tam kilku roślin, więc przyjechałem je dosadziłem. E, brakuje w tym ogrodzie jeszcze kilku elementów, które mają zostać zamontowane, ale to nie są elementy już zależne ode mnie, także czekamy jeszcze za montażem tych elementów i obiecuję, że jak już będziemy mieć zamont- będą zamontowane te elementy, przyjadę do tego ogródka i będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda już po realizacji i montażu właśnie wszystkich e, niezbędnych elementów. Byłem również na pielęgnacji ogródka, e, który os- w ostatnim czasie mogliście zobaczyć, jak go wertykulowałem i ostatnio, w zeszłym tygodniu również tam byłem i mogliście zobaczyć, jak wygląda trawnik właśnie po, po wertykulacji i po, pielę- po ogólnej pielęgnacji. W tym tygodniu miałem okazję go skosić i to był naprawdę super dzień, w którym w końcu po tak długim czasie mogłem poczuć zapach skoszonej trawy. Poza tym odwiedziłem też kilka innych ogródków. Nie obyło się bez oględzin kilku nowych tematów, między innymi do pielęgnacji. Będziecie mogli za chwilę też zobaczyć. I oczywiście czeka Was również wizualizacja na koniec, także zapraszam Was do subskrypcji kanału tutaj na dole, do śledzenia mnie na Instagramie i na Facebooku. W nadchodzącym tygodniu będziecie mogli zobaczyć film z ogródka, który już zakładałem e, os- ostatnimi czasy, który już Wam zapowiadałem, a za dwa tygodnie zobaczycie ogród, który już założyłem jakiś czas temu, także zapraszam Was do subskrypcji kanału, do udostępniania tego filmu i przypominam Wam o promocji, którą wspólnie z firmą Camver przygotowaliśmy dla Was. Na hasło Ogrody Maciejewski dostaniecie pięć procent zniżki na każdy kamień, który kupujecie stacjonarnie. Także warto skorzystać z promocji. Do zobaczenia. Cześć, pa!